Powiedz to: otrzymuję teraz Boże błogosławieństwa w moim życiu. Wylej na mnie swoją wolę, Panie. Potrzebuję Cię, mój Panie, potrzebuję Cię. Kiedy wypowiadasz te słowa z wiarą, otwierasz drzwi swojego serca, aby powitać nie tylko błogosławieństwa, jakie Bóg ma dla ciebie, ale także pokój, który może On zapewnić pośród życiowych burz. W świecie, który często wydaje się niepewny i pełen wyzwań, ważne jest, aby pamiętać, że nie jesteśmy sami. Bóg jest z nami na każdym kroku, troszcząc się o nas w sposób, którego nie zawsze jesteśmy świadomi. Zwróć szczególną uwagę, muszę dowiedzieć się o Tobie czegoś więcej. Bądź szczery, bądź odważny i zapytaj: chcę tego błogosławieństwa finansowego w imię Jezusa. Wyznaj swoją miłość Bogu, zostaw swoją miłość w komentarzach i zasubskrybuj kanał. Życie z jego wieloma etapami i wyzwaniami może wydawać się długą i czasami samotną podróżą. Ale nawet w chwilach, gdy czujesz się zagubiony lub zniechęcony, wiedz, że we wszystkim, co się dzieje, istnieje boski cel. Bóg nie obiecał, że życie będzie łatwe, ale obiecał, że będzie przy nas w każdej chwili, szczególnie w tych najtrudniejszych. Jeśli doświadczasz trudności finansowych, wiedz, że Bóg jest żywicielem rodziny. On zna każdą twoją potrzebę, zanim jeszcze ją wyrazisz. Ufaj, że Bóg może otworzyć drzwi, które wydają się zamknięte i przynieść rozwiązania z nieoczekiwanych miejsc. Wiara w Boga oznacza zaufanie do Jego czasu i metod. Czasami to, co wydaje się opóźnieniem, jest w rzeczywistości przygotowaniem do czegoś większego i lepszego. Nie można przeceniać siły wdzięczności. Zacznij każdy dzień od wdzięczności za wszystko, co masz, bez względu na to, jak małe by to nie było. Taka postawa wdzięczności zmienia perspektywę, pozwalając ci dostrzec nie tylko to, czego ci brakuje, ale także niezliczone błogosławieństwa, które już są obecne w twoim życiu. Wdzięczność otwiera twoje serce, aby otrzymać jeszcze więcej od Boga, ponieważ gdy doceniasz to, co On już uczynił, On dąży do uczynienia jeszcze więcej. Ponadto ważne jest utrzymanie wspólnoty wiary i wsparcia. Bycie otoczonym ludźmi, którzy również szukają Boga i Jego dróg, może wzmocnić twoją wiarę i zapewnić ci emocjonalne wsparcie, którego potrzebujesz w trudnych chwilach. Podziel się swoimi zmaganiami i zwycięstwami z tymi ludźmi i pozwól im modlić się za ciebie i z tobą. Wspólna modlitwa jest potężną formą komunii, która wzmacnia więzi i odnawia nadzieję. Pamiętajmy, że Bóg działa również poprzez nasze czyny.
Podczas oczekiwania na boskie błogosławieństwo ciężko pracuj i rób wszystko, co możesz, aby osiągnąć sukces. Bóg docenia wysiłek i poświęcenie. Nie jest niczym niezwykłym, że błogosławieństwa pojawiają się w postaci okazji, które wymagają od nas działania. Bądź gotowy do działania, gdy nadarzy się taka okazja. Nigdy nie trać nadziei. Nadzieja jest światłem, które oświetla nasze ścieżki w najciemniejszych chwilach. To pewność, że z Bogiem przyszłość może być lepsza niż teraźniejszość. Pozwala nam spojrzeć poza bieżące okoliczności i zobaczyć to, co jeszcze się nie zmaterializowało. Nadzieja jest sercem wiary. Jest wiara, że to, co najlepsze, jeszcze przed nami. Kontynuując więc swoją podróż, zachowajcie w sercu te słowa nadziei i wiary. Niech zawsze będziesz czuł pocieszającą obecność Boga, wiedząc, że działa On w twoim życiu w sposób, którego jeszcze nie doświadczyłeś. Niech wylane na ciebie błogosławieństwa będą obfite, a twoja wiara zawsze się odnawia. Bóg jest z tobą dzisiaj i zawsze. Niech błogosławieństwa finansowe spłyną na ciebie w subtelny, ale obfity sposób. Czasami pomoc Boga przychodzi do nas w sposób, którego na początku nie zauważamy. Może to być nowy kontakt, nagle pojawiający się pomysł, a nawet szansa, która pojawia się niczym szept pośród chaosu codziennego życia. Bóg działa w każdym aspekcie naszego życia, także w finansach, i zna potrzeby każdego ze swoich dzieci. Gdy staramy się o finansowe błogosławieństwo, ważne jest, aby nasze serce i umysł pozostały otwarte na sposoby, w jakie może się ono objawić. Może to nie być wielka wygrana ani nieoczekiwany zysk. Bóg często błogosławi nas, zwiększając naszą umiejętność zarządzania tym, co już mamy, lub inspirując nas do podejmowania mądrych decyzji finansowych, które w przyszłości przyniosą owoce. Może nas również pokierować w stronę nowych możliwości zatrudnienia lub inwestycji, które okażą się opłacalne. Dlatego modląc się o błogosławieństwo finansowe, módl się także o mądrość. Módl się do Boga, aby pomógł ci dostrzegać szanse i mieć odwagę działać, gdy się pojawią. Módl się, aby Bóg dał ci rozeznanie, dzięki któremu będziesz unikać pułapek oraz wiedzę, dzięki której będziesz mógł pomnożyć swoje zasoby. Mądrość jest jednym z największych błogosławieństw, jakie możemy otrzymać, gdyż pozwala nam podejmować decyzje, które dostosowują nasze działania do zamierzeń Boga. Ponadto podejmij zobowiązanie, że będziesz wiernym zarządcą zasobów, które Bóg powierzył w twoje ręce. Oznacza to życie w zgodzie ze swoimi możliwościami, unikanie niepotrzebnych długów i oszczędzanie na przyszłość. Kiedy Bóg widzi, że potrafimy dobrze zarządzać tym, co małe, czuje się bezpiecznie, powierzając nam więcej. Dobrobyt finansowy nie zależy tylko od tego, ile pieniędzy posiadasz, ale także od tego, jak nimi zarządzasz i jak je pomnażasz. Hojność jest również kluczem do odblokowania błogosławieństw finansowych. Dając innym, siejesz na żyznej glebie, która ostatecznie przyniesie obfite plony. Nie lekceważ mocy dawania, bez względu na to, czy chodzi o twój czas, talent czy środki pieniężne. Bóg obiecuje, że to, co dajemy, zostanie nam zwrócone, ściśnięte, wstrząśnięte i przelane. I gdy będziesz podążać tą drogą ku finansowym błogosławieństwom, pamiętaj, aby dziękować Bogu za każdy, nawet najmniejszy postęp. Wdzięczność utrzymuje serce w stanie otwartości. Otwartości na przyjmowanie i rozpoznawanie wszelkich form hojności Boga. Dziękuj nie tylko za to, co spodziewasz się otrzymać, ale także za to, co już otrzymałeś. Taka postawa wdzięczności stworzy w Twoim życiu atmosferę obfitości. Pozostańcie więc wierni swojej wierze i pilni w swoich czynach. Uwierz, że Bóg działa na Twoją korzyść, otwierając ścieżki tam, gdzie wcześniej były tylko bariery. Finansowe błogosławieństwo, którego szukasz, jest już w drodze i nadejdzie w odpowiednim czasie, wypełniając Twoje życie dowodem nieustannej opieki Boga. Niech to błogosławieństwo nie tylko zaspokoi Twoje potrzeby, ale także pozwoli Ci błogosławić innych wokół Ciebie, rozprzestrzeniając w ten sposób hojność i miłość, którą otrzymałeś. Kontynuuj swoją podróż z nadzieją i oczekiwaniem, bo najlepsze jeszcze przed Tobą. Znak nadziei i przejaw błogosławieństwa Bożego w Waszym życiu chcę Wam przypomnieć, że każdy z Was jest cenny w oczach Pana. Nie tylko w czasach dobrobytu, ale także w chwilach wyzwań i trudności On jest obecny. Bóg zna wszystkie Twoje potrzeby jeszcze zanim o nich powiesz i działa choćby w ciszy, by stworzyć przyszłość, która przekroczy Twoje oczekiwania. W tym momencie zapraszam każdego z Was do otwarcia swojego serca i prawdziwego przyjęcia tych słów. Otrzymuję teraz Boże błogosławieństwa w moim życiu. Wylej, Panie, swoją wolę na mnie. Potrzebuję Cię, mój Panie, potrzebuję Cię. Powtarzajcie to z wiarą, pozwalając tej prawdzie głęboko przeniknąć do waszych dusz. Słowa, które wypowiadamy, mają moc. Potwierdzając swoją zależność od Pana i pragnienie Jego obecności, stwarzasz Mu przestrzeń do działania cudów. Zachęcam was, byście patrzyli dalej niż tylko na pozory i dostrzegli błogosławieństwa, które są przygotowywane. Czasami Bóg działa w tajemniczy sposób, ale zawsze w sposób doskonały. Twoje błogosławieństwa finansowe mogą nie pojawić się z wielką pompą, ale przyjdą w subtelny, acz obfity sposób, niczym delikatny deszcz, który cicho, ale skutecznie odżywia ziemię.
Kochani, oczekując tych błogosławieństw, pozostańcie mocni w wierze. Wykorzystaj ten czas, aby głębiej zagłębić się w mądrość, wspólnotę i wdzięczność. Pamiętaj, że każdy mały krok na drodze wierności i hojności jest inwestycją w Królestwo Niebieskie. Bóg nie ignoruje szczerych wysiłków i wytrwałej wiary. Na koniec nie zatrzymuj błogosławieństw, które otrzymujesz dla siebie. Podziel się nimi z ludźmi wokół ciebie, czy będą to dary miłości, czasu, wiedzy czy finansów. Postępując w ten sposób, nie tylko pomnożysz to, co otrzymałeś, ale także wzmocnisz swoją społeczność, więzi rodzinne i przyjaźnie. Dzieląc się historiami o tym, jak Bóg działał w waszym życiu, zachęcicie innych, aby również Go szukali i zaufali Mu. To zaproszenie do życia w przekonaniu, że najlepsze błogosławieństwa dopiero nadejdą. Bądźcie silni, zachowajcie nadzieję i otwórzcie się na cuda, które Pan przygotował dla każdego z was. Niech pokój Boży, który przewyższa wszelki rozum, strzeże waszych serc i myśli w Chrystusie Jezusie. Pamiętaj, że jesteś kochany, ceniony i nigdy nie będziesz sam na swojej drodze. Wiara w Boga jest potężnym źródłem odnowy i zmiany. Widzą Jego rękę w każdej dziedzinie swojego życia, jak prowadzi ich przez wyzwania i wspólnie z nimi świętuje zwycięstwa. Bóg może nie tylko odmienić życie tych ludzi, czyni to nieustannie, dostosowując się do okoliczności i zachęcając każdego do rozwoju, miłości i głębszej służby. Wierzą, że poddając się Jego woli, odnajdują nową siłę i cel w życiu, na nowo odkrywając nadzieję i spokój nawet w najtrudniejszych chwilach. Tak, Bóg teraz postanawia dokonać wielkiego przełomu w twoim życiu. Czy jesteś gotowy na odbiór? Taka zmiana może nastąpić w nieoczekiwany sposób, zmieniając wyzwania w szansę, a smutek w radość. Wiesz, że wszystko, co się dzieje zgodnie z wolą boską, służy twojemu rozwojowi i większemu dobru. Przyjmij tę prawdę otwartym sercem i wrażliwym duchem. Niech wiara będzie podstawą każdego kroku, który stawiasz, wiedząc, że to ręce Boga kształtują twoją ścieżkę. Nawet jeśli okoliczności wydają się teraz trudne, Boża obietnica zmiany sytuacji oznacza, że na horyzoncie pojawia się nadzieja. Oświadcz z przekonaniem: witam wielką przemianę, którą Bóg teraz dekretuje w moim życiu. Jestem gotowy na błogosławieństwa i lekcje, które przyniesie. Dzięki temu stwierdzeniu możesz dostrzec cuda, które mogą wydarzyć się w twoim życiu, przyjmując każdą zmianę z wdzięcznością i oczekiwaniem.
Czy pamiętasz, jak uratowałem cię z tej rozpaczliwej sytuacji? Właściwie to było więcej niż raz. I żebyś wiedział, zawsze byłem przy tobie. Słowa te mogą głęboko zakorzenić się w każdym, kto wierzy, że Bóg aktywnie uczestniczy w jego życiu, oferując ochronę i wybawienie w chwilach największych trudności. To przypomnienie służy wzmocnieniu twojej wiary i potwierdzeniu, że nigdy nie jesteś sam, nawet w najtrudniejszych chwilach. Stała obecność Boga jest świadectwem Jego wierności i niezachwianej miłości. Zastanawiając się nad tymi przeszłymi doświadczeniami, możesz odnaleźć nową pewność siebie i nadzieję, aby stawić czoła przyszłym wyzwaniom, wiedząc, że Bóg nadal będzie u Twego boku, prowadząc Cię i chroniąc. Każde uwolnienie od przeszłości jest obietnicą dalszej opieki i bezwarunkowego wsparcia. Pamięć o Bogu działającym w naszym życiu w chwilach rozpaczy jest niewyczerpanym źródłem pocieszenia i siły. Przypomnij sobie chwilę, kiedy czułeś, że wszystkie wyjścia są zablokowane, chwilę, kiedy cierpienie zdawało się być twoim jedynym towarzyszem. A jednak za każdym razem dochodziło do interwencji. Otwierano drogę tam, gdzie jej wcześniej nie było. To właśnie te wspomnienia powinniśmy pielęgnować i przywoływać na myśl, gdy nasze serca zaczną dręczyć wątpliwości. Gdy stajemy w obliczu nowego wyzwania, łatwo jest zapomnieć o poprzednich zwycięstwach. Strach i niepewność mogą przesłonić nam wzrok, sprawiając, że będziemy mieć wrażenie, że stawiamy czoła przeciwnościom losu sami. Prawda jest jednak taka, że Bóg był z nami na każdym kroku naszej drogi. Zawsze byłam przy Tobie to nie tylko pocieszające zdanie, ale namacalna rzeczywistość, którą potwierdzają wszystkie poprzednie wybawienia. Każde doświadczenie wyzwolenia nie jest tylko ratunkiem, to jest lekcja. Bóg nie tylko usuwa przeszkody z naszej drogi, uczy nas, kształtuje i przygotowuje do tego, abyśmy byli silniejsi i bardziej odporni. Lekcje te są niezwykle istotne dla naszego rozwoju duchowego i emocjonalnego. Uczą nas, abyśmy ufali nie swojej własnej sile, ale sile Wszechmogącego. Co więcej, każde przezwyciężenie trudnej chwili wzmacnia naszą wiarę. Wiara umacnia się nie w spokoju, lecz w burzy. To właśnie w środku huraganu uczymy się ufać, że jest ręka, która mocno nas podtrzymuje i prowadzi przez chaos. Rozwinięta wiara przygotowuje nas do stawiania czoła przyszłym wyzwaniom z odważnym sercem i spokojnym umysłem, wiedząc, że tak jak w przeszłości nie będziemy sami. Zastanówmy się nad naturą tej stałej obecności.
Bóg jest przy nas nie tylko w momentach dramatycznych. Jest z nami w każdej chwili dnia, w małych rozczarowaniach i małych radościach. Interesuje Go każdy szczegół naszego życia, nie tylko wielkie wydarzenia. Uświadomienie sobie tego może odmienić nasz sposób życia. Kiedy uświadomimy sobie obecność Boga w każdym aspekcie naszego istnienia, każda chwila stanie się okazją do nawiązania z Nim kontaktu i dostrzeżenia Jego ręki w każdej dziedzinie naszego życia. Ta świadomość ciągłej obecności Boga zachęca nas do innego życia. Wiedząc, że nie jesteśmy sami, powinniśmy być odważniejsi w swoich działaniach i bardziej kochający w naszych interakcjach. Jesteśmy zmuszeni żyć nie dla siebie, ale dla tego, który nas podtrzymuje i prowadzi. Zmienia to sposób, w jaki traktujemy innych, stawiamy czoła problemom i świętujemy zwycięstwa. Kontynuując naszą podróż, każde nowe wyzwanie jest okazją, by na nowo doświadczyć wierności Boga. Każde nowe wyzwanie jest szansą, by zobaczyć, jak Bóg działa w sposób, którego w danej chwili nie do końca rozumiemy. Ale patrząc wstecz, możemy dostrzec, że jest to część większego planu, jaki ma dla nas. Kiedy więc życie wydaje się trudne, a wyzwania nie do pokonania, przypomnij sobie chwile, w których Bóg interweniował dla twojego dobra. Pamiętaj, że On obiecał, że nigdy nas nie opuści ani nie porzuci. Wspomnienia te powinny być światłem nadziei, oświetlającym drogę w czasach ciemności. I gdy będziesz szedł naprzód, trzymając się mocno obietnic Boga, każdy twój krok będzie świadectwem Jego łaski, Jego miłości i przede wszystkim Jego stałej obecności u twego boku. Teraz bardziej niż kiedykolwiek ważne jest, byśmy przyjęli tę prawdę. Nie jesteś sam. Bóg jest z tobą, a to boskie partnerstwo jest kluczem do pokonania każdej przeszkody. Z tą pewnością idź naprzód, nie tylko oczekując zmiany, ale także aktywnie w niej uczestnicząc, współpracując z Bogiem w każdej decyzji, w każdym działaniu, każdego dnia. Dzięki temu wielki przełom, który Bóg teraz postanawia w twoim życiu, nie tylko zostanie przyjęty, ale także w pełni doświadczysz. Jeśli chodzi o korzyści finansowe, wielu z nas może odczuwać mieszankę nadziei i niepewności. Nadzieja rodzi się z możliwości uwolnienia się od problemów ekonomicznych i szansy na realizację marzeń, które wcześniej wydawały się nieosiągalne. Wahanie z drugiej strony może wynikać ze strachu przed nieznanym lub obawy, że nie będziemy potrafili odpowiednio zarządzać tymi błogosławieństwami. Jeśli mnie zapytasz, czy naprawdę chcę otrzymać błogosławieństwo finansowe, moja odpowiedź odzwierciedla głębokie przemyślenie tego, co to naprawdę oznacza.
Tak, pragnę otrzymać, ale mam świadomość, że takie błogosławieństwo wiąże się ze znacznymi obowiązkami. Otrzymanie błogosławieństwa finansowego to nie tylko moment radości i ulgi. Jest to również punkt zwrotny, który wymaga dojrzałości, mądrości i odnowionego zaangażowania w wartości leżące u podstaw dobrze przeżytego życia. Po pierwsze, prawdziwe pragnienie błogosławieństwa finansowego oznacza gotowość stawienia czoła trudnościom związanym z pieniędzmi. Pieniądze mogą być niesamowitym narzędziem w czynieniu dobra, jeśli używa się ich mądrze. Może zapewnić edukację, bezpieczeństwo, a także pomóc innym i zmienić świat na lepsze. Może jednak wiązać się również ze szczególnymi wyzwaniami, takimi jak ryzyko utraty skupienia na naprawdę ważnych aspektach życia, takich jak rodzina, przyjaciele i społeczność. Przyjęcie błogosławieństwa finansowego oznacza również zobowiązanie się do wykorzystania go w sposób, który szanuje źródło, z którego pochodzi. Dla wierzących w Boga oznacza to uznanie tego błogosławieństwa za część boskiego planu i wykorzystanie go w sposób odzwierciedlający zasady hojności, sprawiedliwości i miłości. Może to oznaczać płacenie dziesięciny, wspieranie działalności charytatywnej, inwestowanie w projekty promujące dobro wspólne lub po prostu dbanie o to, by nie wpaść w pułapkę materializmu. Co więcej, prawdziwe pragnienie błogosławieństwa finansowego oznacza gotowość na zmiany, jakie ono przyniesie w Twoim codziennym życiu. Może zmienić dynamikę rodziny, przyjaźnie, a nawet sposób, w jaki postrzega Cię społeczność. Kluczowe jest psychiczne i emocjonalne przygotowanie się na te zmiany, aby błogosławieństwo nie stało się źródłem konfliktu czy cierpienia. Otrzymanie błogosławieństwa finansowego również wymaga planu. Bez jasnego planu pieniądze mogą wyparować równie szybko, jak się pojawiły, nie pozostawiając żadnych trwałych efektów. Oznacza to ustalenie budżetów, planów inwestycyjnych i strategii oszczędzania. Oznacza to zdobywanie wiedzy na temat finansów, szukanie sprawdzonych porad i chęć ciągłego uczenia się, jak lepiej zarządzać swoimi zasobami. Wreszcie pragnienie otrzymania błogosławieństwa finansowego jest również aktem wiary. Chodzi o zaufanie, że gdy pieniądze się pojawią, będziesz miał siłę i mądrość, żeby je dobrze wykorzystać. Wierzymy, że cel tego błogosławieństwa jest większy niż tylko osobisty komfort. Jest narzędziem służącym do wywierania pozytywnego wpływu. Dlatego kiedy mówię tak, chcę otrzymać to błogosławieństwo finansowe, czynię to ze skromnym sercem i duchem przygotowanym na stawienie czoła zarówno radościom, jak i wyzwaniom, które będą towarzyszyć temu darowi. Zobowiązuję się wykorzystać to błogosławieństwo nie tylko do poprawy własnego życia, ale także do wzbogacenia życia ludzi wokół mnie.
I z tym zobowiązaniem idę naprzód, gotowy przyjąć wszystko, co to błogosławieństwo ma do zaoferowania, zawsze pamiętając, że każde powierzone mi źródło jest okazją do czynienia dobra. To jest prawdziwe pragnienie otrzymania błogosławieństwa finansowego. Pragnienie, które w pełni uwzględnia wielkość i odpowiedzialność tego, o co się prosi.